My mimo wszystko przedstawimy Państwu zestawienia, w jakich zagrają dzisiaj Sokół Ostróda, a także Świt Nowy Dwór Mazowiecki. Widzimy, obie jedenastki już wychodzą na murawę w otoczeniu sędziów dzisiejszego spotkania. Sokół zagra w czerwonych strojach z białymi elementami, nasi rywale, drużyna z Nowego Dworu Mazowieckiego, na zielono. Ostródzianie wciąż przy piłce konstruują atak pozycyjny. Rynkowski, odegranie w stronę Wasiluka, ten niecelnie, ale jeszcze Sokół lewą stroną boiska Żwir. Żwir przerzucił sobie piłkę na prawą nogę, świetne dogranie i czy tu nie było faulu? No. Tylko poprzez naszych napastników. Jest teraz szansa na strzał z dystansu.
Tomkiewicz.
Kubicki, troszkę jednak zabrakło. Ale teraz będzie szansa.
No, Tomkiewicz.
Jest Tomkiewicz. Próba uderzenia.
Strzał po ziemi.
Że nie udało się przyjezdnym oddać celnego strzału. Jeszcze próba z dystansu. Piłka po rykoszecie. Gdzieś tam ląduje na górnej siatce. Liczymy na to, że
Brawo!
to Ostródzianie będą górą i było tego blisko.
Aj!
Dobrze bita piłka na dobrej wysokości. Słupek ratuje
Jest, Łupek ratuje teraz drużynę. Aj!
przed atakiem Świtu. Wrzutka w nasze pole karne i było groźnie, ależ było groźnie. Ależ teraz głupia strata.
No i błąd Harka.
Ciach pędzi prawą stroną. Czterech, pięciu piłkarzy w zielonych strojach biegnie mu w sukurs i świetnie Leszczyński.
Brawo. Brawo, Leszczyński.
Piętnastką Piotra Kusińskiego. Dośrodkowanie gdzieś tam na głowę Ciacha i Leszczyński. Piękna parada golkipera Ostródzkiego Sokoła Adamem.
Kolegą.
Także przyda się herbatka w przerwie, ale zanim ta herbatka, to atak drużyny z Nowego Dworu i kolejne uderzenie głową i znów świetnie Kacper Leszczyński.
Tlagę. Otręba. Nieźle, nieźle teraz Ostrudzianie świetnie zgrał tę piłkę Rynkowski. E, Już pole karne Świtu! Jak to nie wpadło! Przymierzając ich do pozycji jak Czereszewski, Sokołowski czy... Ale może o tym za chwilę.
Brawo, Kubicki.
Kubicki, Kubicki! Co tam się dzieje w polu karnym? Znów sygnalizują piłkarze Ostródzkiego Sokoła. Potknął.
Oddał, a ten się potknął.
Ale teraz już ta akcja przenosi się spod jednej bramki do drugiej. Hirsch, zagranie do Kołca. Kołc ma trochę miejsca, Kołc mięciutko lewą nogą na długi słupek Hirsch. Zagranie?
Kibice mają prawo.
Ale kolega z boiska?
Kolega raczej nie. Aj!
Jest szansa dla Sokoła.
I sfalowany i mamy rzut karny, tak jest!
Hirsch, to musi być faul! Jest karny! Nie ma karnego. Jest karny.
Jest rzut karny, oczywiście.
Musi być rzut karny. Nie ma prawa sędzia nie podyktować rzutu karnego w tej sytuacji.
Dziubnął tę piłkę, tak.
Sędziego Wicki czy niezgoda? Wicki czy niezgoda? Wicki! Nie ma gola, poprzeczka!
Nie strzelił.
Atakują jednak trójkolorowi. Jest Hirsch i ma teraz trochę miejsca Hirsch. Napędza tę akcję Hirsch. Robert Hirsch, wciąż Hirsch przy piłce. Uderzenie z dystansu, piłka odbija!
Karol!
Gol!
Brawo dla Sokoła! Co się odwlecze, to nie uciecze. Mamy jeden do zera.
jeden do zera dla Ostródzkiego Sokoła. Karol Żwir po rykoszecie w siedemdziesiątej szóstej minucie.
Brawo!
Jest jeszcze Pomorski. Tlaga. Pomorski. Mięciutko w kierunku Ciacha. Ciach, no ręką, ręką przecież przyjmował, przyjmował sobie piłkę ręką Ciach. Coś tu się wydarzyło.
O, mamy rzut rożny.
Rzut rożny. Tutaj będzie się Wicki ścigał z jednym z zawodników drużyny gospodarzy i błąd Wickiego. Duży błąd Wickiego. Nie ma mowy o rzucie karnym.
Brawo! Brawo!
Świetna interwencja.
Brawo! cztery minuty.
Jest Hirsch w narożniku pola karnego.
cztery minuty. cztery minuty sędzia powiedział.
Hirsch, Ostrudzianie wciąż przy piłce. Zróbmy z tej akcji pożytek, uderzenie! Próbował Kubicki.
Ostródzianie będą grali na czas, ale my się nie dziwmy, bo to jest walka.
Nie będę.
Ale świetnie to zrobili piłkarze Sokoła. Łupaj tam w kierunku bramki. Jest strzał i koniec!
Jest koniec. Mamy to, mamy to.
Sokół Ostróda wygrał, jak na lidera przystało.
Brawo, brawo. Brawo drużyna, brawo Karol Żwir za tą bramkę. Super, super, druga połowa.
Szanowni Państwo, serdecznie dziękujemy, że byliście z nami.
Jesteśmy lepsi.
Mamy nadzieję, że co najmniej.